Co tam? 3 minuty to idealny czas, by w poniedziałek rano usiąść przy Bożym Słowie. Dzisiaj o zazdrości, to bardzo mocno zazdrości, bo zazdrość potrafi rzeczywiście wykrzywiać nasze nawet najszczersze intencje, wydawałoby się, możemy czuć się mądrzy, możemy czuć się wspaniałomyślni, pełni miłości, a jeżeli kieruje nami zazdrość, to może być nawet, ona jest nazywana nawet wręcz czasami szatańską mądrością. To nie jest wcale coś, co pochodzi od Pana Boga. Zazdrość potrafi bardzo nasze intencje wykrzywić nasze spojrzenie na świat, bo wszystko widzimy wtedy w barwach właśnie, które nadaje nam ta zazdrość. Więc unikajmy tego. Prośmy Pana Boga, byśmy dojrzewali w tym. To nie jest tak, że też zazdrości w nas totalnie nigdy nie będzie i to jest, że będziemy od tego wolni. To jak mamy w Ewangelii dzisiaj tego człowieka, który prosi Pana Jezusa o uzdrowienie jego syna, można widzieć dzisiaj w nim taki wzrost tej wiary. Na początku przychodzi do jego uczniów, potem do Pana Jezusa, potem nawet mówi, jeżeli możesz, i potem mówi, zaradź memu niedowiarstwu, bo sobie nie radzę z tym. Ważne, żeby widzieć to, widzieć, że jestem na etapie dojrzewania, każdy z nas jest na etapie dojrzewania w wierze. Ważne, żeby się nie zatrzymywać, nigdy nie pomyśleć, że już wszystko ze mną jest w porządku, ale być cały czas, mieć takie poczucie, że jestem jeszcze nieskończoną osobą, jeszcze nie jestem skończonym człowiekiem, nieskończonym chrześcijaninem, ale zawsze jeszcze mam przed sobą długą drogę. Więc bądźmy jak jeden wielki plan budowy, zwłaszcza w Wielkim Poście, żeby Pan Bóg nas mógł przebudowywać, a zwłaszcza niech leczy nasze serce zazdrości, bo ona rzeczywiście potrafi bardzo, bardzo, bardzo zniekształcić nasze patrzenie na świat i możemy przez nią niestety bardzo krzywdzić siebie i innych. Oby tak nie było. Niech Cię błogosławi na ten dzisiejszy poniedziałkowy dzień Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.